Szanowni Państwo, witam po przerwie. Zaczęliśmy od filmiku, który powstał także w ramach projektu. Za chwilę połączymy się z kolejnym prelegentem online'owo. Z Białegostoku wędrujemy teraz w Polskę, w świat, posłuchamy o innych doświadczeniach. Mam nadzieję, że za chwilę zobaczymy panią Sylwię Betlej, która jest dyrektorką Biura do Spraw Rad Dzielnic i Współpracy z Mieszkańcami w Urzędzie Miejskim w Gdańsku. Partycypacją zajmuje się od ponad 10 lat. Zaczyna od budżetu obywatelskiego. Zajmuje się też organizacją spotkań z mieszkańcami, przygotowaniem, realizacją konsultacji społecznych. Ostatnie z nich to aktualizacja strategii miasta Gdańska do 2030 roku. Prowadzi szeroką współpracę z gdańskimi radami dzielnic. Obszary zainteresowania, partycypacja, rozwój społeczeństwa obywatelskiego, nowe technologie. I mam nadzieję, że panią Sylwię już mamy na łączach.
Tak, dzień dobry. Słychać mnie? Chciałam się tylko upewnić.
Tak, słychać, witamy, dziękujemy.
Dziękuję. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja od razu z góry przepraszam, że łączę się z lotniska. Mam nadzieję, że łącze pozwoli mi bez przeszkód powiedzieć kilka słów o tym, jak wygląda partycypacja w Gdańsku, e-partycypacja. Jeżeli będą jakieś przeszkody, komunikaty, to ja wtedy pozwolę się na chwilkę wyciszyć, żeby nie zakłócać, ale mam nadzieję, że bez przeszkód uda mi się powiedzieć kilka słów. I to jest ciekawy moment tak naprawdę na to, żeby opowiedzieć o partycypacji, a właściwie o e-partycypacji, dlatego że niedawno też właśnie z przedstawicielami Fundacji SocLab uczestniczyliśmy w Forum Praktyków Partycypacji. To jest świetne wydarzenie, które pozwala na spotkanie różnych praktyków, przedstawicieli urzędów, organizacji pozarządowych, no, wiele osób, które z partycypacją się zajmują i mamy okazję właśnie wymienić się doświadczeniami, nauczyć się, poszukać nowych inspiracji. My w Gdańsku też takie inspiracje znaleźliśmy i też razem z Fundacją SocLab opowiadaliśmy o e-partycypacji. A teraz jestem akurat w drodze do Brukseli i do miasta Louvain, gdzie właśnie też będziemy mieli okazję zobaczyć, jak wygląda partycypacja w innych miastach, w innych krajach. Także moment jest ciekawy. Natomiast to, co ja chcę powiedzieć o tym, jak robimy to w Gdańsku, rzeczywiście moja przygoda z partycypacją zaczęła się od budżetu obywatelskiego i tym budżetem nieustannie się zajmuję, ale też z racji różnych działań, które robimy z mieszkańcami, szeregu konsultacji czy spotkań, No widzimy, że przez te lata raz, że technologie idą do przodu, a więc jakby musimy podążać za pewnymi trendami, a z drugiej strony jakby widzimy, że pewne rozproszenie narzędzi i miejsc, z których komunikujemy się z mieszkańcami, spowodowało, że poszukujemy jednego narzędzia, jednego miejsca, gdzieś, gdzie moglibyśmy o tych wszystkich procesach komunikować, pokazywać, i tego nie mamy. Takie platformy istnieją, chociażby tutaj właśnie Citizen Lab czy Decidim, o którym też Państwo będą mieli okazję posłuchać. My szukamy tych inspiracji. Przez ten czas w Gdańsku, przez ostatnie lata troszkę nam się te różnego rodzaju rozproszyły te narzędzia i pojawiły się własne rozwiązania. Tu chciałabym od razu udostępnić ekran, żeby po prostu pokazać to na przykładach. Teraz udostępnię, mam nadzieję, że będzie widać. Tak, więc mam nadzieję, że widać i udostępniłam stronę naszego budżetu obywatelskiego w Gdańsku. Tak jak mówiłam, trochę nam się te narzędzia różne rozproszyły. Korzystamy przy budżecie obywatelskim, a więc przy takich najbardziej powszechnych konsultacjach społecznych, z systemu, który został jakby napisany, wyprodukowany specjalnie dla nas. Korzystaliśmy wcześniej z Zbibo, z gotowej platformy, później korzystaliśmy jeszcze z innej, ale ostatecznie mamy teraz program ArtVote, z którego korzystamy już przy trzeciej edycji. Narzędzia do budżetu obywatelskiego wydają się już oczywistością i nie ma chyba, albo mało jest miast, które nie wykorzystują żadnej platformy, więc każdy mniej więcej wie, jak to funkcjonuje. Przede wszystkim narzędzie umożliwia złożenie projektu, bo nasz cały proces budżetu obywatelskiego przebiega online, a więc złożenie projektu, weryfikacja i głosowanie. Jesteśmy na etapie weryfikacji, więc można sobie po prostu projekty przeglądać. Każdy mieszkaniec ma możliwość wejścia, sprawdzenia, co w tej chwili jest złożone i na jakim etapie są projekty. Głosowanie także mamy online od samego początku. W zasadzie nigdy jako Gdańsk nie weszliśmy w głosowanie papierowe, co nam pozwala uniknąć takiego trudnego momentu przejścia, bo niektórzy jakby myślą o tym, mając głosowanie papierowe, jak i elektroniczne, żeby jednak z uwagi na pewną trudność w wprowadzaniu tych wszystkich głosów, na przejście na głosowanie tylko elektroniczne, ale to nie jest łatwy moment, łatwa decyzja, więc jakby nas to ominęło. Natomiast ciekawy przypadek, bo na Forum Praktyków Partycypacji mieliśmy okazję usłyszeć, że w jednym z województw, gdzie jest budżet właśnie taki większy, właśnie zrezygnowano z systemu i zostawiono tylko te głosowanie papierowe. To taki trochę dla nas dziwny ruch, ale zdarzają się i takie. Także głosowanie i cały system budżetu obywatelskiego jest właśnie elektroniczny przez internet. Warto pamiętać przy wszystkich narzędziach, czy to będzie budżet obywatelski, czy jakikolwiek inny. Nie możemy wykluczyć, i tutaj będzie chyba komunikat lotniska, więc na chwilkę się wyłączę. A może nie będzie to przeszkadzało. Warto pamiętać przy wszystkich narzędziach, że żeby pamiętać o wszystkich osobach, które mogą nie mieć dostępu do internetu, mogą nie mieć umiejętności cyfrowych, z różnych przyczyn nie mogą, nie korzystają czy nie chcą korzystać z internetu. O takich mieszkańcach musimy pamiętać i przy budżecie obywatelskim też o tym pamiętamy i zapewniamy takie punkty konsultacyjne do głosowania na terenie miasta, gdzie mamy konsultantów i oni pomagają w głosowaniu. Przy wszystkich innych platformach też musimy o tym pamiętać, żeby nie ograniczać się wyłącznie do właśnie platformy elektronicznej z uwagi na to wykluczenie. Myślę, że to będzie też dobry moment, żeby powiedzieć o ciekawym przypadku, ponieważ też na Forum Praktyków Partycypacji rozmawialiśmy z młodymi ludźmi, z młodzieżą. I nam się wydaje czasami oczywiste, że młodzi ludzie urodzili się z komórkami, oni wszystko wiedzą, oni właściwie niczego nie potrzebują, wszystko mają w internecie. Przy wszystkich narzędziach do partycypacji musimy pamiętać o tak zwanym offline. Nie tylko online, ale i offline. I tak jak mówiłam, co ciekawe, także młodzi ludzie zwracają na to uwagę. Nie każdy chce działać tylko w internecie, potrzebują spotkań, potrzebują rozmów face to face i to jest bardzo pozytywne zaskoczenie, dlatego że, jak mówię, obalił nam się ten stereotyp myślenia, że młodzi ludzie działają tylko w internecie. Także nie zapominajmy o tym narzędziu. Przepraszam, na chwilkę wyłączę. W międzyczasie tutaj na ekranie udostępnionym widzimy konsultacje społeczne w Warszawie.
Ja przygotowując się zarówno do naszego spotkania, jak i do publikacji, przeglądałam różnego rodzaju narzędzia i miasta, które są wykorzystywane właśnie do e-partycypacji i między innymi Warszawa i Gdynia korzystają z platformy Decidim, czyli platformy na otwartym kodzie, którą można dostosować do własnych potrzeb. I Warszawa i Gdynia taki ruch wykonały i można korzystać z konsultacji społecznych właśnie online poprzez Decidima. Tu jest ciekawostka, ponieważ ten Decidim on ma otwarty kod, a więc ten punkt wyjścia pewien jest, natomiast co się potem z tym zrobi, zależy trochę od potrzeb miasta, od finansów i od tego, jak ona potem będzie używana. Większe możliwości mamy właśnie w konsultacjach społecznych Warszawy, gdzie to też ciekawe i warto podkreślić, że Warszawa zaimplementowała też konsultacje planów miejscowych, co jest sporym wyzwaniem, dlatego że plany miejscowe no, są dosyć specyficznymi konsultacjami, które też wymagają map, określania dokładnie miejsc, więc jest to na pewno bardziej złożone konsultacje niż inne. Co ciekawe, Warszawa też, żeby mieć wszystko w jednym miejscu, sukcesywnie implementuje konsultacje archiwalne, a więc te, które się odbyły. To bardzo duży proces i pewnie zajmie jeszcze trochę czasu, ale rozumiem intencje i absolutnie uważam, że to fajna sprawa, dlatego że dzięki temu będą mieli w jednym miejscu jakby no, całą historię konsultacji warszawskich. I to jest właśnie druga zaleta wszystkich platform, o której warto pamiętać. Mamy jedno miejsce, gdzie mamy informacje o wszystkich konsultacjach, mamy jakby ciągłość historyczną, wiemy, jakie się wydarzyły, jakie są planowane, jakie są opinie mieszkańców, więc no, taka informacja w jednym miejscu jest absolutnie świetna i uważam, że jeżeli byśmy jako Gdańsk szli właśnie, a chcemy iść w stronę właśnie takiej platformy do partycypacji, to jednak w takim wariancie rozszerzonym. No musimy mieć jakby pełną wiedzę dla mieszkańców, my pełną wiedzę jako urzędnicy o wszystkich konsultacjach i to jest nasza ambicja na najbliższy czas. Kiedy ona zostanie spełniona, tego dokładnie nie wiem. Mam nadzieję, że już wkrótce, dlatego że jako miasto mamy teraz właśnie strategię Gdańsk 2030 i jednym z takich celów jest miasto smart, a więc miasto, które idzie z duchem nowych technologii, nowoczesności, nowych narzędzi.
Na pewno będzie, to nie jest zresztą tylko cel Gdańska, ale też wielu innych miast i europejskich funduszy. I warto tutaj pamiętać o tym, że wiele funduszy będzie właśnie do wykorzystania na różnego rodzaju narzędzia cyfrowe. Dlatego teraz dla nas jako Gdańska jest ten moment, żeby właśnie sobie zrobić diagnozę, sprawdzić, wyselekcjonować wszystkie informacje, które nam są potrzebne do tego, żeby taką platformę, żeby platformę podszukać, ale przede wszystkim musimy sobie określić cel, zakres, trochę poniekąd fundusze, które byłyby do tego potrzebne, no i wszystkich interesariuszy naszych, a więc wydziały, urzędy, jednostki korzystające właśnie z tej platformy, zobaczyć, jakie kto ma potrzeby. I jeżeli już znajdziemy to narzędzie, będziemy je implementować, to bardzo ważny element i etap, o którym musimy wszyscy pamiętać. My, zaraz powiem o tym, dlaczego też bardzo o tym pamiętamy, testowanie narzędzi. Jest to niezwykle istotne i testowanie narzędzi, a więc najlepiej z mieszkańcami, czyli tymi użytkownikami, pozwala nam na sprawdzenie tej platformy i unikanie błędów. I to jest właśnie pewne ryzyko przy różnych platformach, a zwłaszcza tak wrażliwych jak systemy do budżetu obywatelskiego, że no, błędy informatyczne, jeżeli są, to mogą mieć poważne skutki, o czym się kilka lat temu przekonaliśmy, kiedy mieliśmy błąd w systemu w liczeniu głosów i błąd w głosowaniu. Także no, testowanie i naprawdę maksymalny wysiłek do tego, żeby sprawdzić funkcjonowanie platformy przed uruchomieniem jest bardzo, bardzo ważne. I wracając teraz tutaj do Gdańska jeszcze, do tego, z czego my korzystamy w Gdańsku, to oprócz systemu budżetu obywatelskiego korzystamy z mniejszych narzędzi. I to, co mówiłam, co Warszawa zrobiła świetnie z planami miejscowymi, to póki co w Gdańsku nasze Biuro Rozwoju Gdańska, czyli jednostka planistyczna, korzysta z geoankiety. I taki można złożyć wniosek do planu, czy zaznaczyć miejsca, które chcemy, żeby były w planach miejscowych właśnie ujęte w jakiś konkretny sposób. Pozwalają, to geoankieta właśnie pozwala na takie zwinne i bardzo ułatwiające wskazanie miejsca, wykorzystanie właśnie geoankiety w tym celu. Więc tutaj wiem, że Biuro Rozwoju Gdańska od wprowadzenia tego narzędzia zdecydowanie zwiększyła się liczba uczestników i i mieszkańców, którzy biorą udział w konsultacjach. Przede wszystkim dlatego, że jest to łatwe, a więc siedząc w domu mamy świetne mapy, które można wykorzystać, zaznaczyć miejsce, opisać, a z drugiej strony dla projektantów jest to gotowa bardzo szybko informacja o tym, co mieszkaniec miał na myśli, gdzie i jak chciałby daną lokalizację przeznaczyć. Także GeoAnkieta na pewno świetnie działa i myślę, że jeszcze pewnie będzie działała w Gdańsku przez jakiś czas. Jeżeli będziemy mieli jakieś nowe narzędzie, może wtedy połączymy siły i wykorzystamy wszystko w jednym narzędziu. Inne narzędzia, które mamy w Gdańsku, to na przykład właśnie Gdańskie Centrum Kontaktu czy Karta Mieszkańca. Specjalnie trochę pokazuję te różne narzędzia, żeby pokazać, że właśnie trochę nam się te drogi rozproszyły tej e-partycypacji. Może Gdańskie Centrum Kontaktu nie jest takim narzędziem typowym do tego, żeby mieszkańców zapraszać do rozmowy, ale za to pokazujemy im kolejne narzędzie, aplikacje do tego, żeby mogli w szybki sposób i prosty komunikować się z urzędem czy z jednostkami. No, w tym wypadku konkretnym akurat poprzez zgłaszanie interwencji, ale platforma nam też służy do różnych innych działań i kontaktów z mieszkańcami.
Pani Sylwio, serdecznie dziękujemy w takim razie. Pani Sylwia, to jeszcze tak dopowiem, jest też współautorem podręcznika, więc tam jest dużo rzeczy opisanych, jest obszerniej o tym wszystkim, o czym pani Sylwia mówi. Także zapraszamy. Podręcznik można nabyć u nas za darmo, oczywiście nieodpłatnie, a także jest na naszej stronie pod linkiem do ściągnięcia. Również będzie wkrótce w wersji angielskiej. Także Pani Sylwio, bardzo, bardzo dziękujemy i tak jak Pani może mówić bardzo długo, my możemy bardzo długo słuchać, bo to są bardzo ciekawe rzeczy. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.